Play for fun.
Witam wszystkich FPS-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka, na waszych ekranach Modern Trójeczka i jest to kontynuacja serii Osprey-em po oczach. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla was kilka ciekawych informacji i mam nadzieję, że ten materiał, który dla was przygotowałem, zaciekawi was i pozostaniecie z nim do samego końca. Jednak nie wiem, czy wszystkie informacje uda mi się zmieścić w tym podczas jednego tego meczu. Jeżeli nie, to oczywiście dołączę jeszcze kolejny tutaj meczyk, prawdopodobnie także z serii Osprey-em po oczach, także będzie dosyć ciekawa dawka rozgrywki i oczywiście chciałem was przeprosić za cały ten misz masz, który znajdzie się w tym oto dzisiejszym komentarzu przygotowanym przeze mnie. Jednak chciałem, by wszystkie informacje, które chciałem wam przekazać, znalazły się w jednym oto tutaj komentarzu. Dlatego serdecznie was zapraszam do obejrzenia tego, co przygotowałem, no i tutaj pozostania z tymi informacjami, które wam przekazuję do samego końca. Jedną chyba z najważniejszych informacji, na którą od dłuższego czasu wyczekiwali widzowie kanału FpsMedia, to jest to, że od jakiegoś czasu jestem już w Polsce. Tak, moi mili, jestem już w Polsce. I w związku z tym mam nadzieję, że komentarze i gameplaye, które będą się ukazywały na kanale FpsMedia w moim wykonaniu, będą częściej niż do tej pory. Jednak nie martwcie się, jak wiecie, na pewno wiecie i widzicie, że są osoby wspierające kanał od samego początku, kanał FpsMedia, i to także one co jakiś czas przygotowują tutaj materiały w swoim wykonaniu, także ze swoim komentarzem i z tego co wiem, także te materiały Wam się podobają. Będąc w tym miejscu, oczywiście chciałem podziękować wszystkim osobom wspierającym kanał FpsMedia od samego początku, kiedy ten kanał zmienił nazwę i został przekształcony w FpsMedia. Dziękuję serdecznie za pomoc w rozwoju tego oto kanału, za wsparcie tego kanału, by bardziej był rozpoznawalny na tym przepastnym YouTubie, a co za tym idzie, mógł wspierać tutaj także tą scenę, polską scenę FPS, tutaj polskich graczy. Także mam nadzieję, że kanał będzie dalej się rozwijał i także dalej będzie przez Was wspierany i przez Was odwiedzany. Oczywiście komentarze w moim wykonaniu i rozgrywki w moim wykonaniu będą się pojawiały, jednak nie mogę obiecać, że tak często, jak było to do tej pory. Oczywiście jest to wszystko związane z tym, że zmieniłem pracę, dodatkowo inne sprawy spłynęły na moją głowę, no i niestety nie dysponuję taką ilością wolnego czasu, jaką chciałbym dysponować. Jednak nie martwcie się, tak jak obiecałem, będę kanał tutaj cały czas jakoś wspierał, by dalej się rozwijał. Oczywiście będą się pojawiały materiały. Jeżeli w dłuższych odstępach czasu, to mam nadzieję, że tą lukę wypełnią tutaj osoby, które wspierają kanał fpsmedia, wypełnią swoimi tutaj gameplayami, ze swoim komentarzem, a osoby, które będą wyczekiwały na komentarz z mojej strony, czyli ze strony dziadka Rybki, tylko jedynie mogę prosić o uzbrojenie się w cierpliwość, ale za tym też jest plus, jeżeli taki komentarz jest długo wyczekiwany, to bardziej jest chyba wtedy z jakimś tam zainteresowaniem oglądany. Także tyle, jeżeli chodzi o tutaj tą pierwszą, chyba jedną z ważniejszych informacji. Jeszcze oczywiście raz podziękuję osobom wspierającym. Nie będę tutaj nikogo wymieniał pojedynczo z imienia i na przykład nazwy YouTube, nazwy kanału, jeżeli takowe osoby prowadzą, ponieważ nie chcę kogoś pominąć i nie chcę, by ktoś poczuł się urażony. Jedynie co mogę powiedzieć, to odsyłam do informacji kanału tutaj fpsmedia. Wystarczy rozwinąć tam zakładkę, tam znajdziecie linki do kanałów osób wspierających. Dodatkowo pozostawię Wam w opisie link do filmu, pod którym rozwijając zakładkę także znajdziecie odnośniki do kanałów YouTube lub profilów Steam osób, które wspierają i wspierały kanał fpsmedia. To tyle, jeżeli chodzi tutaj o rzeczy, chyba o najważniejszą informację dotyczącą mojego powrotu. Teraz może przejdę do kolejnych informacji. Pytacie mnie w komentarzach przeważnie pod filmami, co z innymi częściami Call of Duty na kanale fpsmedia. Już Wam odpowiadam i informuję po raz kolejny, że moja przygoda z serią Call of Duty zakończyła się oto na tej części, którą teraz oglądacie, czyli Modern Warfare 3. I inne części nie będą tutaj przeze mnie w jakiś sposób promowane. Mam na myśli tutaj nowe części. Nie znajdziecie ich na kanale fpsmedia w moim wykonaniu. Oczywiście, jak zauważyliście, Rozgrywki z nowych części są na kanale fpsmedia, ale oczywiście w wykonaniu przez osoby wspierające. Dlatego tutaj proszę Was o wyrozumiałość. Jeżeli chodzi o mnie, to tak jak Wam wspomniałem, ja i moja przygoda z serią Call of Duty kończy się właśnie na tej oto części oglądanej, czyli Modern Warfare 3. Dlatego, tak jak Wam tutaj mogę jedynie obiecać, zobaczycie niebawem na kanale fpsmedia prehistorycznie, ale o tym za chwilę. Serię prehistorycznie zapoczątkował Carbo. Wiedzą o tym na pewno starsi widzowie kanału fpsmedia, którzy są z nami od samego początku. Dlatego także i mnie będziecie mogli zobaczyć w tej oto serii w rozgrywce z gry Call of Duty 2, czyli realia czasów II wojny światowej. Może tutaj wyniki nie będą tak bardzo dobre i wysokie jak w grze z tutaj Modern Warfare 3, ale mam nadzieję, że komentarze, jakimi będą okraszone te rozgrywki, komentarze w moim wykonaniu, pozwolą na to, byście mogli także dosyć dobrze bawić się, oglądając przygotowane przeze mnie materiały właśnie do serii prehistorycznie. Zapytacie mnie, dlaczego na przykład nie Black Ops lub Black Ops 2. Jak najbardziej mogą też okazać się tutaj materiały z Black Opsa 1. Proszę tylko Was o pomoc w jednej kwestii, ponieważ od jakiegoś czasu Black Ops 1 działa na moim piecyku w ten sposób, jakby mój piecyk miał 64 MB RAMu. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Wiem tylko tyle, że część z moich znajomych ze Steam ma ten sam problem, że nie mogą dobrze grać w Black Opsa 1. Nie wiem, czy to jest spowodowane jakimś patchem, który wyszedł. Jeżeli znacie rozwiązanie tego problemu, poproszę o podpowiedź w komentarzach. Wtedy, jeżeli ta podpowiedź, którą mi podeślecie, pozwoli na to, by ta gra dobrze działała na moim piecyku, bądźcie pewni, bądźcie przekonani i wiedzcie o tym, że na pewno tutaj materiały z Black Opsa 1 w moim tutaj wykonaniu, z mojej rozgrywki, z moim komentarzem ukażą się na kanale fpsmedia. Także tutaj czekam na jakieś podpowiedzi w komentarzach odnośnie prawidłowego działania Black Opsa 1. Kolejną rzeczą, o jakiej chciałem Wam tutaj wspomnieć, to pytacie mnie, co dalej z kanałem fpsmedia, no i co tutaj będzie dalej można na nim zobaczyć. Oczywiście już Wam mówię, co będzie z kanałem FpsMedia i jakie mamy plany na przyszłość. A plany są takie, że nadal pozostajemy tutaj kanałem dostępnym dla wszystkich osób, które chcą umieścić swoje materiały, by w jakiś sposób wypromować swój kanał YouTube, jeżeli oczywiście zaczynają dopiero przygodę z YouTube'em i komentowaniem. Dla wszystkich osób zainteresowanych informacja w opisie pod tym oto materiałem, jakie warunki trzeba spełnić, by wasz materiał ukazał się na kanale FpsMedia, jakie tutaj są wymagania, co powinniście zrobić, to wszystko wyczytacie oczywiście z informacji, które znajdują się w opisie pod tym oto materiałem. Teraz szybciutko kilka informacji na temat słuchawek, jakich używam, ponieważ to pytanie ciągle powraca w komentarzach pod filmami z moim udziałem. Mianowicie przez blisko półtora roku używałem słuchawek firmy Speedy Link Medusa NX Stereo, a w chwili obecnej używam Creative Alpha Sound Blaster. Mam nadzieję, że niczego nie pomyliłem, że wszystko dobrze wypowiedziałem. I teraz jeszcze powiem, dlaczego takie, a nie inne i czy bym kupił droższe, czy nie. Już Wam to tłumaczę i mam nadzieję, że wszystko będzie jasne za parę chwil, jak już wysłuchacie do końca mój tutaj ten temat, jeżeli chodzi o słuchawki. Mianowicie ja Wam wielokrotnie mówiłem, że tak naprawdę drogie słuchawki chyba nie są zbyt dobrym rozwiązaniem pod jednym warunkiem. Pod tym warunkiem, że macie oddzielną kartę dźwiękową, nie zintegrowaną. Jeżeli większość z Was ma zintegrowaną kartę dźwiękową, moim zdaniem jest to bezsens i oczywiście nie tyle co wyrzucenie pieniędzy, ale chyba nie ma sensu inwestować w zbyt drogie słuchawki w momencie, kiedy właśnie mamy zintegrowaną kartę dźwiękową. W innym przypadku, na przykład jeżeli mamy zewnętrzną, prawda, kartę dźwiękową, nad takim rozwiązaniem możemy się zastanowić i jestem przekonany, że wtedy zakup droższych słuchawek będzie miał sens, ponieważ po pierwsze ta cała tutaj otoczka gry i wszystkie dźwięki, mam tutaj na myśli słyszenie kroków przeciwnika i tak dalej, i tak dalej, wszystko związane z tym, by uzyskać jak najlepszy wynik w rozgrywce, na pewno będzie działało na naszą korzyść, ale to tylko i wyłącznie w takim przypadku. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja opinia i nie musicie się z tym zgadzać, jednak z własnego doświadczenia i doświadczenia moich znajomych, którzy ten temat także ze mną podejmują dosyć często, wiem, że słuchawki nie są warte tutaj wysokiej ceny, jeżeli oczywiście mamy zintegrowaną kartę dźwiękową. Możecie także i wy zabrać głos pod tym oto materiałem i wypowiedzieć się na ten temat, jeżeli chodzi o słuchawki, o cenę, czy warto kupować drogie słuchawki, czy nie. W chwili obecnej powoli ten materiał dobiega do końca. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj zobaczyliście, usłyszeliście, spodobało Wam się. No i oczywiście serdecznie Was zapraszam na kolejne tutaj materiały i komentarze przygotowane przeze mnie na kanał FpsMedia. Pozdrawiam i do usłyszenia.